Gratuluję gospodarzom zasłużonego zwycięstwa, bo myślę, że jest w pełni zasłużone z przebiegu całego spotkania. Widać, że zespół gospodarzy bardzo chciał to spotkanie wygrać, zdeterminowany, agresywniejszy w tej grze. My na pewno zagraliśmy zbyt daleko od przeciwnika, jeżeli chodzi o odbiór piłki. Nie wszystko to było dobrze zorganizowane. Po tych dwóch meczach, w których nieźle graliśmy, myślę, że też po ostatnim takim małym sukcesie, jakim było wygranie z liderem, chyba zbyt bardzo uwierzyliśmy i że łatwo przyjdzie tutaj zdobyć punkty. Okazało się inaczej. Na pewno mamy następne spotkanie, jest sporo materiału do analizy i myślę, że w tym tygodniu musimy wiele aspektów poprawić, jeżeli chodzi o grę i w obronie, i w ataku. Jeszcze raz gratuluję drużynie tutaj zwycięstwa.
Dziękuję. Bardzo proszę, pan Ryszard Okej.
No dzisiaj mogę panom powiedzieć, że jak ostatnio ganiłem, tak teraz mogę powiedzieć, że muszę pochwalić chłopaków. Naprawdę zagrali dzisiaj sercem. Gdy ta gra była tutaj dołem, wyglądało to poprawnie, sytuacje się same tworzyły. No też nie ukrywam, że Górnik Polkowice to jest bardzo dobrą drużyną i słuchajcie, na pewno wygrać dzisiaj to dla nas jest duży krok do utrzymania. Też wiedzieliśmy, że te sytuacje, które stworzymy z boku boiska, te dorzutki, to będzie kluczem do zwycięstwa. No i były dwie wrzutki, dwie dobre sytuacje i cieszę się, że wygraliśmy 2-0.
Dziękuję. Bardzo proszę o pytania do panów trenerów obu. Pan Andrzej Szatan, Kulisy Powiatu.
Panie trenerze, kiedy przed meczem z panem rozmawiałem, powiedział pan, że potrzeba wiary, serca i głowy. Czy wierzył pan, że to właśnie dwie głowy będą potrzebne, żeby wygrać ten mecz? Trochę żartuję, ale jednak te głowy się okazały tutaj czymś bardzo istotnym.
Przenosi tak, przenosi to można tak ująć. Chodziło mi, ja odnosiłem się do tego meczu pierwszego w Stróżach i tam zabrakło nam spokoju tej zimnej głowy i dlatego tutaj, a że dzisiaj wyszły dwie głowy, no to jestem tym bardziej zadowolony.
Miał pan wątpliwości, czy wystawiać Adama Orłowicza, bo był kontuzjowany. No, podołał trudom i no, on otworzył wynik.
Ja wam mogę powiedzieć panowie, że to nie było tak, że on był bez treningu. On, słuchajcie, cały czas trenował indywidualnie. Także w ten tydzień, który przed tym meczem trenował, to wszedł w drużynę. No i wiedziałem, że to jest zawodnik, który, słuchajcie, jest jeden z lepszych zawodników w naszej kadrze. No to dzisiaj to, słuchajcie, udowodnił. Piękną bramką.
Dawid Hanzel chyba jednak nietrafiony z zakup.
Nie, ja, słuchajcie, ja wam powiem, w piłce trzeba spokoju czasu. To jest chłopak, który jest młody, 91 rocznik i naprawdę dajcie mu trochę czasu, a na pewno odda nam.
W porządku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie bardzo.
Ja zapraszam do za.